Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu nowego Porsche Macana. Nowego, bowiem jest to już druga generacja Macana, która debiutuje po 10 latach od premiery pierwszej generacji. A pierwsza generacja była ogromnym hitem, która sprzedała się ponad 840 tysięcy razy, więc nowy Macan ma nie lada zadanie. Zadanie, które będzie bardzo trudne, bowiem nowa generacja jest już w pełni elektryczna. Tak, nowy Macan jest w pełni elektryczny. I to już widać po wyglądzie, gdzie przednia część nawiązuje do Taycana, czyli innego w pełni elektrycznego Porsche. Głównie za sprawą przednich świateł, które mają zbliżony kształt. Zmienił się też nieco kształt nadwozia, bowiem nowy Macan ma bryłę bardziej w stylu modeli Gran Coupe, gdzie tył mocniej opada. Najlepiej to widać, jak patrzymy na obie generacje od boku. Ale zarówno przód, jak i profil moim zdaniem wygląda świetnie. I po raz kolejny Macan dużo lepiej wygląda na żywo niż na zdjęciach czy filmach. Auto jest bardzo ładne i to w każdym kolorze, a tych klasycznie jak to w Porsche jest mnóstwo do wyboru. Większy problem mam z tyłem, bo moim zdaniem jest brzydki. Ten w pierwszej generacji był dużo ładniejszy. Z tyłu jest też wysuwany spoiler, ale z nim Macan wygląda jeszcze gorzej. Być może też aż tak obły tył miał wpływ na aerodynamikę, bo Macan może się pochwalić bardzo niskim oporem powietrza, który wynosi 0,25, podczas gdy pierwsza generacja miała 0,35. To jest duża poprawa. Pogorszeniem są za to z pewnością te poszerzenia z tyłu, które skrywają atrapy wylotów powietrza. Nie przystoi, żeby Porsche miało atrapy. To jest bardzo słabe. I co ciekawe, to jest akcent tylko w wersji turbo, podstawowy Macan nie ma takich atrap. Z przodu na szczęście nie ma atrap. Mam też zastrzeżenia do tych elementów, chyba z piano black na zewnątrz, myślę, że mogą się one łatwo rysować. Nowy Macan urósł też w porównaniu do poprzednika, jego długość to 4784 mm, szerokość 1938, a wysokość 1621. Rozstaw osi to 2893 mm, czyli nowa generacja jest o 6 cm dłuższa, 1 cm szersza, rozstaw osi wzrósł aż o 8,5 cm. A w związku z większymi wymiarami bagażnik się zmniejszył. Tak, zmniejszył, ale tylko 8 litrów oraz tylko w wersji turbo, bowiem w turbo mamy 480 litrów, natomiast w odmianie 4 jest 540 litrów, czyli ponad 50 litrów więcej niż w pierwszej generacji. No i nowy Macan, jak przystało na porządnego elektryka, ma drugi bagażnik z przodu, tak zwany frunk, który ma pojemność 84 litrów. Fajnie, że bagażnik jest na siłownikach, które mocno wypychają klapę przy otwarciu. Z przodu znajdziemy też dostęp do akumulatora oraz do zbiorniczka z płynem do spryskiwaczy.
Wracając do bagażnika, tego głównego, to ma on drugie dno, jednak pod spodem jest ogromny subwoofer, który zabiera większą część bagażnika i to nawet z podstawowym audio. Poza tym odmiana turbo ma w podstawie zawieszenie pneumatyczne, które pozwala na przykład opuszczenie samego tyłu w celu łatwiejszego dostępu do kufra. Dodatkowo znalazłem haczyki na zakupy, gniazdo 230, dodatkowe gumy mocujące po bokach czy rączki do składania oparcia. I co ważne, po złożeniu mamy niemal idealnie płaską powierzchnię. W takim razie wskakujemy na tył. I tutaj od razu plus, drzwi otwierają się naprawdę szeroko. Kolejny plus to wreszcie miejsca jest więcej niż w poprzedniku. Nie ma go dużo więcej, ale jest na tyle go, że już naprawdę czujemy się wygodnie, a nie tak klaustrofobicznie. Ja mam 186 cm wzrostu i jak widzicie bez problemu się mieszczę. Do dyspozycji jest podłokietnik z miejscami na napoje, są złącza, gazetowniki czy oddzielne nawiewy wraz z dotykowym panelem do obsługi. Ciężko się niestety ten panel obsługuje, bo ma lekkie opóźnienie. Przydałyby się jakieś kliknięcia albo fizyczne przyciski. Jakość jest za to świetna, gdzie zadbano nawet o podwójnie obite miękkie rączki do drzwi. Nieźle, chociaż to jest chyba opcja, bo jeździłem innym Macanem, też turbo i tam już takich rączek nie było. Wskakujemy do przodu, gdzie witają nas świetne fotele z bardzo rozbudowaną regulacją, w tym moja ulubiona funkcja, można pompować i ścisnąć plecy, a także i dopompować i ścisnąć tyłek. To lubię. Tak samo lubię pozycję, ponieważ siedzimy w Macanie naprawdę nisko, nawet jeszcze niżej niż w pierwszej generacji, dokładnie o 28 mm niżej. W zasadzie to z tyłu też siedzimy niżej niż w pierwszej generacji, dokładnie o 15 mm. Pozycja z przodu jest naprawdę świetna, a wszystko może być w pełni elektryczne. W pełni elektryczne jest też wnętrze, a raczej w pełni cyfrowe, bo na samej desce rozdzielczej mamy aż 3 ekrany. Aż dziwne, że nie ma czwartego w postaci cyfrowego lusterka. I ja na przykład zupełnie nie rozumiem, po co pasażer z przodu ma mieć swój oddzielny ekran. To jest jeden z tych bajerów, których naprawdę nie rozumiem. Tak, wiem, może wtedy sterować na przykład nawigacją czy audio bez rozpraszania kierowcy, ale mnie to i tak rozpraszało. Jak ktoś jechał z boku, to miałem wrażenie, że puka w pustą deskę rozdzielczą, a to dlatego, że kierowca nie widzi tego ekranu podczas jazdy. Moim zdaniem zbędny gadżet, na szczęście to jest opcja. Ale już sama deska rozdzielcza i jej układ są świetne. Świetne, bo nawiązują do poprzednika, gdzie tam też był ładnie wkomponowany ekran do multimediów, na szczycie zegarek od Sport Chrono, czytelne zegary i przyciski fizyczne od audio i klimatyzacji. I tu się to prawie nie zmieniło, z tym, że zegary nie są już aż tak piękne jak w poprzedniku. Tam mieliśmy centralnie umieszczony analogowy obrotomierz, a teraz mamy już tylko ekran. Ekran, który może wyświetlić masę różnych danych i mamy kilka widoków, chociaż nie jest on już aż tak bardzo sportowy.
Co więcej, nowością jest bardzo duży wyświetlacz head-up, który działa świetnie i idealnie współgra na przykład z nawigacją i z prowadzeniem do celu. Na tunelu środkowym mamy ogromną płytkę z przyciskami dotykowymi, które się dodatkowo wciskają, to znaczy wciska się cała płytka w tym miejscu, tak jakby imitując fizyczne przyciski. To jest niesamowite, że doszliśmy do czasów, że udajemy już przyciski fizyczne za pomocą przycisków dotykowych. Główny ekran wreszcie ma nowy system, który wreszcie obsługuje Android Auto. Wreszcie, bo Macany spalinowe nawet z tego 2024 roku nie obsługiwały Android Auto, miały tylko Apple CarPlay. A sam system działa o dziwo średnio, zresztą podobnie jak i ten system na ekranie obok. Są opóźnienia, których w Porsche nigdy nie było. Podobno jednak są to egzemplarze przedprodukcyjne i system ma być jeszcze poprawiony. Trzymam za słowo, bo słyszałem, że innym dziennikarzom potrafiły się na przykład te ekrany zawiesić. Oby klątwa z Volkswagena nie przeszła na Porsche. W takim razie sprawdźmy materiały i spasowanie. Tutaj czuć klasę Porsche. Wszystko jest świetnie spasowane i bardzo przyjemne w dotyku. Jedyne zastrzeżenia mam do tego plastiku od ładowarki indukcyjnej, który jest chyba ogumowany i sprawia wrażenie takiego, który się będzie łatwo rysował. Ale i tak jest lepszy niż Piano Black, a tego w kabinie nie ma. A jak już wspominałem o ładowarce indukcyjnej, to chyba jest to pierwszy samochód, w którym ona faktycznie działa i szybko ładuje telefon. Brawo. To teraz pora na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. W zasadzie to pod maską już byliśmy, bo tam jest bagażnik, bo wszystko inne jest ukryte. Jak widzicie, mamy dwa silniki elektryczne, każdy na jednej osi, czyli jest napęd na wszystkie koła, a baterie są ładnie schowane w podłodze. Podstawowy Macan o oznaczeniu 4 ma w podstawie 387 koni, a w wersji turbo w podstawie ma 585 koni. W podstawie, bowiem auta mają dodatkowy zastrzyk mocy przy starcie z procedury startu i wtedy Macan 4 ma 408 koni, a wersja turbo aż 639 koni. Wrażenie robi też moment obrotowy, gdzie czwórka ma 650 Nm, a turbo aż 1130. Tak, 1130 Nm. To musi robić wrażenie.
Jak widzicie, robi. Strzał jest tak potężny i tak szybki, że nie dość, że można się przestraszyć, to dodatkowo po kilku takich strzałach robi się niedobrze. Niesamowite jest, jaką lekkością i prędkością to auto przyspiesza. Z miejsca jest też genialnie i katalogowe przyspieszenie to 3,3 sekundy z procedury startu oraz 3,5 sekundy bez niej, bo tak jak mówiłem, z procedury mamy 639 koni, a bez niej 585. Niestety tych wyników nie sprawdziłem. Zaraz Wam powiem dlaczego, a teraz zobaczcie przyspieszenie. Najpierw będzie w trybie najszybszym, a potem najwolniejszym. No jak widzieliście, przyspieszenie jest kosmiczne, choć to, co mi się nie podoba, to fakt, że prędkości nie zmieniają się płynnie, jeden po drugim, tylko przeskakują niemal co 20. To powinno się płynnie przewijać. Programiści Porsche, weźcie się do roboty. Ale elastyczność jest cudowna i przyspieszenie na przykład od 80 do 120 trwa tylko 2 sekundy, a od 100 do 200 8,4 sekundy. Ale tego też nie zmierzyłem. Nie zmierzyłem, bo problemem jest cisza. Tak, cisza. Nowy Macan jest jednym z najlepiej wyciszonych samochodów, jakim w życiu jeździłem. Poważnie, to jest poziom klasy S albo i lepiej. Niesamowite, co tutaj się dzieje. Część to zasługa bardzo grubych szyb, podwójnych, a część to być może jakiś system zapobiegający szumom, ale wrażenie jest niebywałe. Przy 120 jest taka cisza, że można mówić szeptem. Piękne. No i właśnie, auto jest tak szczelne, że nie działają w nim urządzenia pomiarowe. Ba, nie działał mi nawet transponder do otwierania bramek na autostradzie, a także i telefon gubił mi zasięg GPS. Transponder musiałem wystawiać przez okno przed każdymi bramkami, żeby mi go wykryło i otworzyło szlabany. Następnym razem, jak Macan wpadnie w moje ręce, to zrobię pomiar z anteną zewnętrzną montowaną na dach, no tym razem niestety takiej nie miałem ze sobą. Musicie mi wybaczyć też jeszcze jedno, bowiem nie byłem w stanie zmierzyć spalania. Raz miałem wyniki w mieście na poziomie 30 kW, innym razem 20, a jeszcze innym schodziłem do 14-13 kWh. Bateria ma 95 kW netto, co w teorii powinno starczyć na zasięg w mieście od 670 do aż 765 km. Ja oczywiście w tę teorię nie wierzę i jak będzie robił 400, no 500 km, to będę bardzo miło zaskoczony. I tu oczywiście dużo zależy od pogody, bo pamiętajcie, że w zimie elektryki potrafią palić o 50%, a czasami nawet jeszcze więcej. Niestety, tu gdzie testowałem, ruch był ciągle ogromny, a jak wyjeżdżałem w trasę, to były góry i serpentyny, więc też to było mało miarodajne. To też będę musiał poprawić. Tak samo jak musiałem poprawiać sceny z nagrywaniem otwierania tych klapek. Musiałem się dopytać pracowników Porsche, jak je otworzyć, tak ten mechanizm jest mało intuicyjny. Otóż klapkę trzeba lekko nacisnąć po lewej stronie i ona elektrycznie się sama rozsunie. Ale nie ma przycisku, żeby ją zamknąć. To się robi automatycznie, jak zamkniemy samochód albo jak odpalimy go.
Ale jak nie zrobimy tych dwóch czynności, to ona przez 2 minuty będzie otwarta, potem sama się zamknie. Sprawdziłem też i klapka zamyka się sama, jak odepniemy kabel od ładowania. I klasycznie, jak to w Porsche, są dwie klapki do ładowania. Po jednej stronie mamy szybkie ładowanie, a Macan obsługuje do 270 kW, a po drugiej zwykłe ładowanie AC, które obsługuje tylko 11 kW. A, i warto dodać, że Macan obsługuje technologię 800 V, stąd też taka prędkość ładowania, chociaż oczywiście, żeby to obsłużyć, musi też być ładowarka, która też obsługuje tą technologię. Macan obsługuje 800, jak i 400 V. Nie muszę poprawić za to testu prowadzenia, bo tego Macan zdaje śpiewająco. To, w jaki sposób ten samochód się prowadzi i jak jest responsywny, no to jest jakiś inny wymiar. Poważnie, nowy Macan ma tak ostry i szybko reagujący układ kierowniczy, że to jest aż niemożliwe. W opcji jest też tylna oś skrętna, która skręca do 5 stopni i pomaga na parkingach, ale i podczas szybkiej jazdy. A szybka jazda po zakrętach, no to jest coś pięknego, coś niesamowitego. Macan idzie jak przyklejony, a jak go mocno sprowokujemy, to potrafi lekko zarzucić tyłkiem. Piękne. W ogóle, tak jak mówiłem, Turbo ma w serii zawieszenie pneumatyczne. Dla wersji 4 jest to opcja. I jak mamy pneumatykę, to mamy 4 różne wysokości, z czego na najniższym położeniu prześwit to 155 mm, a na najwyższym 225. Dodatkowo jest system, który zapobiega przechyłom nadwozia, co faktycznie nieco czuć. Czuć też większą masę, ale i czuć też nisko położony środek ciężkości. Poprzednik robił zakręty z większym luzem, ale mam wrażenie, że ten jest jeszcze szybszy. Zawieszenie do takiej jazdy jest też idealne, gorzej z komfortową jazdą. W ogóle nie mamy wrażenia, jakbyśmy jechali na pneumatyce. Bardziej ma się wrażenie, że jest to po prostu zwykłe adaptacyjne zawieszenie. Macan jest naprawdę sztywny, sztywny, bo ma 22-calowe koła w wersji turbo oraz waży niemal 2,5 tony. Na pusto to 2405 kg, co jest przeogromną wartością. Dla porównania, spalinowy Macan ważył 1960 kg, czyli 445 kg mniej. 445 mniej. Tak jak mówiłem, czuć większą masę i czuć większe pieniądze. Podstawowy Macan 4 startuje od 386 tysięcy złotych, natomiast wersja turbo od 526 tysięcy złotych. Dla porównania, spalinowy Macan w podstawie kosztuje 298 tysięcy złotych, z tym, że jest dużo słabszy i wolniejszy niż Macan 4, stąd moim zdaniem idealnie porównać odmianę spalinową Macan S, która ma 380 koni i robi setkę w 4,8 lub 4,6 sekundy, z elektryczną wersją Macan 4, która robi setkę w 5,2 sekundy i ma 408 koni. Porównywalne wartości, zwłaszcza że od 0 do 200 dla wersji 4 jest to 19 sekund, a dla S to 18,9 lub 18,7 sekundy. I cena Macana S to 380 tysięcy złotych, a Macan 4 elektryczny kosztuje 386 tysięcy złotych. Czyli tak naprawdę kosztują niemal to samo. Dla odmiany turbo nie ma odpowiednika wersji spalinowej, bo najmocniejsze co jest, to jest odmiana GTS, ale ona ma tylko 440 koni. Tylko, bo turbo ma 639 czy tam nawet 584 konie, no to wciąż jest dużo większą wartością. Chociaż spalinowy GTS w serii potrafi zrobić setkę w 4 sekundy, ale Macan Turbo robi to w 3,3, więc to też jest znacznie szybciej.
Różnica w cenie pomiędzy elektrycznym turbo a spalinowym GTS to 69 tysięcy złotych, co również wydaje się uczciwą różnicą. Jeśli popatrzymy na konkurencję dla elektrycznego Macana, to jedyne co jest na rynku to elektryczne Maserati Grecale Folgore, które ma 557 koni, robi setkę w 4,1 sekundy oraz może pędzić 220 km na godzinę, a jego cena to 124 tysiące euro, czyli około 537 tysięcy złotych. Czyli Maserati jest droższe niż Macan, słabsze i wolniejsze. Na rynku są jeszcze takie auta jak Kia EV6 GT oraz Hyundai Ioniq 5N, które mają kolejno 585 oraz 650 koni, robią setkę w 3,5 oraz 3,4 sekundy i kosztują 370 oraz 400 tysięcy złotych. Z tym, że te samochody to nie jest konkurencja Porsche, to nie są samochody premium. A Porsche Macan jest premium. I jest niesamowitym samochodem, a jego największym problemem jest to, że jest elektryczny. To jest wada i zaleta. Wada, bo auto ma wady każdego elektryka, czyli trzeba podróże planować, trzeba częściej się zatrzymywać i tracić dużo czasu na ładowarkach, a w zimie pewnie zasięg jest 2 razy mniejszy. Z drugiej strony Macan jest piekielnie szybki, zwłaszcza w wersji turbo, genialnie się prowadzi i to mimo bardzo dużej masy, do tego jest praktyczny, świetnie wykonany, niesamowicie wyciszony i czuć w nim Porsche. Czuć, ale nie słychać. To znaczy słychać z głośników dźwięki przy przyspieszaniu i to zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz, ale nie słychać pracy silnika spalinowego. A jak wiecie z moich poprzednich testów, to Macan z V6 brzmi cudownie. Więc jeśli ktoś oczekuje brzmienia, to go nie dostanie, ale za to dostanie Porsche. Świetne, elektryczne Porsche. A jak chcecie spalinową wersję Macana, to w Polsce jest teraz ostatni moment, żeby go zamówić. Spalinowy Macan wciąż też będzie dostępny poza Unią Europejską, na przykład w Wielkiej Brytanii czy w USA. W Unii nie będzie oferowany, bowiem nie spełnia wymogów cyberbezpieczeństwa. Tak, obecny spalinowy Macan nie spełnia wymogów cyberbezpieczeństwa. Cześć!